W Polsce nadchodzi nowy rozdział w systemie wsparcia dla osób starszych. Rok 2026 może stać się momentem przełomowym dla setek tysięcy seniorów, którzy każdego dnia zmagają się z ograniczeniami zdrowotnymi, samotnością i brakiem wystarczającej opieki. Rząd zapowiedział uruchomienie programu, który już teraz budzi ogromne emocje, bonu senioralnego o wartości 2150 zł miesięcznie. Ale to nie tylko pieniądze. To coś znacznie więcej. To nadzieja, poczucie bezpieczeństwa i szansa na zachowanie niezależności. Bon senioralny to nie jest zwykłe świadczenie. To obietnica, że starsi ludzie w Polsce będą mogli decydować o sobie, o swoim życiu i o tym, jakiej pomocy naprawdę potrzebują. Większość z nich nie marzy o domach opieki czy DPS-ach. Marzą o tym, by zostać w swoim domu, tam, gdzie pachnie stary fotel, gdzie stoją rodzinne zdjęcia, gdzie słychać ulubione radio. To właśnie ten program ma im to umożliwić. Nowe świadczenie, planowane na 2026 rok, będzie skierowane do osób powyżej 75 roku życia, które potrzebują codziennej pomocy, ale nie wymagają jeszcze całodobowej opieki. Każdy uprawniony senior otrzyma bon o wartości 2150 zł miesięcznie, który będzie można przeznaczyć na opiekę domową, rehabilitację, usługi pielęgniarskie lub pomoc asystenta. To nie będą pieniądze wypłacane do ręki, system ma działać w formie elektronicznego kodu, który można zrealizować u certyfikowanych usługodawców. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej podkreśla, że głównym celem programu jest odciążenie rodzin. Bo dziś to właśnie dzieci i wnuki najczęściej opiekują się swoimi bliskimi seniorami, próbując pogodzić to z pracą zawodową i obowiązkami domowymi. To codzienna walka z czasem, stresem i zmęczeniem. Bon senioralny ma nie zastąpić miłości i troski, ale ma dać wytchnienie. Ma dać rodzinom chwilę oddechu, a seniorom profesjonalne wsparcie tam, gdzie go potrzebują. Program ma też zapobiegać wykluczeniu społecznemu. W Polsce setki tysięcy starszych osób żyją samotnie, często daleko od dzieci, które wyjechały za granicę lub do innych miast. Dla wielu z nich zwykłe czynności, takie jak zakupy, gotowanie czy wizyta u lekarza, stają się ogromnym wyzwaniem. Dzięki bonowi senioralnemu będą mogli skorzystać z profesjonalnej pomocy w godzinach, które sami wybiorą, bez konieczności opuszczania swojego domu. Rząd zapewnia, że bon senioralny to część większej strategii, strategii godnego starzenia się 2030 roku. Jej celem jest stworzenie systemu, w którym starość nie będzie kojarzona z samotnością i zależnością, lecz z bezpieczeństwem i wsparciem. W ramach tej strategii połączone zostaną dotychczasowe programy, takie jak Opieka 75, Asystent osoby starszej czy Opieka wytchnieniowa, w jeden spójny system. Według założeń, bon przysługiwać będzie osobom powyżej 75 roku życia, które mieszkają samotnie lub z innym seniorem, a ich stan zdrowia ogranicza samodzielność. Dochód nie będzie decydującym kryterium, choć w przypadku osób z wyższymi emeryturami wprowadzony zostanie mechanizm współfinansowania. Seniorzy z emeryturą przekraczającą 7000 zł brutto miesięcznie będą pokrywać 30% kosztów usług, natomiast osoby o niższych dochodach otrzymają pełną wartość bonu.
Program ma ruszyć w trzecim kwartale 2026 roku. Pilotaż zostanie przeprowadzony w czterech województwach: mazowieckim, wielkopolskim, dolnośląskim i pomorskim. Jeśli projekt się sprawdzi, pełne wdrożenie planowane jest na pierwszy kwartał 2027 roku. Powstanie także specjalny portal internetowy, za pośrednictwem którego seniorzy i ich rodziny będą mogli składać wnioski online, wybierać usługodawców i monitorować wykorzystanie bonu. Proces ubiegania się o bon ma być maksymalnie prosty. Wystarczy wskazać rodzaj potrzebnej pomocy: opiekę, rehabilitację, pielęgnację lub wsparcie asystenta. Po pozytywnej weryfikacji wniosek zostanie zatwierdzony, a gmina lub Centrum Usług Społecznych przekaże elektroniczny kod bonu. Senior lub jego rodzina będą mogli go wykorzystać w ciągu 30 dni u wybranego, certyfikowanego usługodawcy. Według szacunków, w pierwszym roku z bonu skorzysta około 450 tysięcy osób. To ogromna liczba, ale i ogromne wyzwanie. Roczny koszt programu przekroczy 10 miliardów złotych. Środki mają pochodzić z połączenia dotychczasowych programów pomocowych oraz częściowo z funduszy unijnych. Rząd przekonuje, że to nie jest koszt, lecz inwestycja, inwestycja w godność i bezpieczeństwo obywateli. Wprowadzenie bonu senioralnego ma również wspierać rozwój rynku usług opiekuńczych w Polsce. Obecnie brakuje wykwalifikowanych opiekunów, pielęgniarek i terapeutów środowiskowych. Dzięki stabilnemu finansowaniu państwowemu powstaną nowe miejsca pracy, a pracownicy zyskają szansę na szkolenia i podnoszenie kwalifikacji. To oznacza nie tylko lepszą opiekę dla seniorów, ale też nowe możliwości dla tysięcy ludzi, którzy chcą pracować w tym sektorze. Eksperci są zgodni, Polska potrzebuje tego programu. Społeczeństwo starzeje się w błyskawicznym tempie. Już w 2030 roku co czwarty Polak będzie miał więcej niż 65 lat. To ogromne wyzwanie dla systemu zdrowia i opieki społecznej. Bon senioralny może stać się pierwszym krokiem do stworzenia nowoczesnego, przyjaznego systemu, który sprosta potrzebom starzejącego się społeczeństwa. Oczywiście pojawiają się też głosy sceptyczne. Niektórzy eksperci ostrzegają, że jeśli program zostanie wdrożony zbyt szybko, może dojść do chaosu organizacyjnego. Kluczowe będzie zapewnienie odpowiedniej liczby pracowników i skuteczna kontrola jakości usług. Pojawia się też pytanie, jak zweryfikować, czy opiekun rzeczywiście wykonuje swoją pracę rzetelnie? Ministerstwo zapewnia, że każdy usługodawca zostanie wpisany do krajowego rejestru i poddany regularnym kontrolom. W praktyce bon ma działać jak elektroniczny voucher. Po jego aktywacji senior lub jego rodzina będą mogli wybrać konkretną usługę i termin jej realizacji, np. 10 godzin opieki tygodniowo, cykl rehabilitacji albo pomoc przy sprzątaniu czy przygotowywaniu posiłków. Proste, elastyczne i dostosowane do indywidualnych potrzeb. Ale to nie tylko techniczne rozwiązanie.
To poczucie bezpieczeństwa. To świadomość, że w razie potrzeby ktoś przyjdzie i pomoże. Że nie trzeba prosić dzieci czy sąsiadów. Dla wielu starszych osób to właśnie to poczucie bezpieczeństwa jest najważniejsze. Bon senioralny będzie waloryzowany co roku, tak jak emerytury, aby nadążać za inflacją i rosnącymi kosztami życia. Jeśli ceny usług opiekuńczych będą rosły szybciej, wartość bonu może zostać zwiększona. To oznacza, że jego realna wartość będzie utrzymywana, a program pozostanie skuteczny i wiarygodny. Choć do rozpoczęcia programu zostało jeszcze kilkanaście miesięcy, już teraz wiele rodzin czeka na jego wprowadzenie z nadzieją. Dla jednych to szansa na chwilę odpoczynku, dla innych możliwość powrotu do pracy, której wcześniej musieli zrezygnować. Dla seniorów to szansa na niezależność, na godne życie bez strachu przed samotnością. W Polsce żyje dziś ponad 2 miliony osób powyżej 75 roku życia, a ponad połowa z nich mieszka samotnie. Wielu z nich nie ma bliskich, którzy mogliby im pomóc. Dla tych ludzi bon senioralny może być czymś więcej niż świadczeniem, może być nadzieją. Nadzieją, że ich życie jeszcze może być dobre, spokojne i bezpieczne. Resort Rodziny informuje, że prace nad ustawą są już na finiszu. W pierwszym kwartale 2026 roku projekt ma trafić do konsultacji społecznych, a jesienią do Sejmu. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwsze bony zostaną wydane w drugiej połowie 2026 roku. To nie tylko kolejny program społeczny. To krok w stronę kraju, w którym starość nie jest powodem do wstydu, lecz etapem życia pełnym szacunku i wsparcia. Polska ma szansę pokazać, że potrafi zadbać o tych, którzy przez całe życie budowali jej fundamenty. Bo starość to nie słabość. To zasłużony czas spokoju i wdzięczności. A państwo, które potrafi zapewnić swoim seniorom godne, spokojne życie, to państwo silne, odpowiedzialne i ludzkie. Bon senioralny to nie tylko dokument, nie tylko elektroniczny kod. To symbol troski.